Pacjent z chorobą przewlekłą jest to pacjent, który będzie brał wiecznie, wiecznie leki. Te leki będą miały powikłania, a na powikłania dostanie kolejne leki i tak dalej, i tak dalej. Co by to było, gdyby nagle się okazało, że pacjent, który przynosi tak duże dochody, w ciągu krótkiego okresu czasu jest wyleczony? Oznacza to, że firmy zaczynają tracić duże pieniądze. Czy jakakolwiek firma sobie na to pozwoli? Ja już nie mówię o małych firmach, ja tu mówię o dużych koncernach, które zarabiają miliardy złotych. Te miliardy złotych można by przeznaczyć na profilaktykę, można by przeznaczyć na edukację, można by przeznaczyć na to, żeby społeczeństwo było zdrowe. Ale niestety tego nie wolno robić. Dlatego w naszych książkach, które publikujemy, zaczęliśmy pisać prawdę. Zaczęliśmy pisać, co zrobić, żeby nie zachorować. A jak już zachorujemy, co zrobić, żeby z tej choroby wyjść.